Wita się z Wami Leśny Boruta i zachęcam Was do subskrypcji kanału. Po dosyć sporej przerwie spowodowanej wirusem powracamy z nowym materiałem. Długo przygotowywany materiał o nimfach, rusałkach, boginiach i boginkach, począwszy na starożytności w wzmiankach pisanych, a na przekazach słowiańskich i mitach skupiając się później. Dzisiejsze bohaterki zostały wskazane w komentarzach i w wiadomościach jako kolejne do przedstawienia na kanale. Tematykę żeńskich demonów zaczynamy więc od najbardziej kuszących. Tak więc zachęcam do poznania kolejnego przygotowanego dla Was materiału. Bo który z nas, drodzy panowie, nie chciałby zostać obudzony w nocy przez chichot leśnych boginek lub driad? Który z nas nie chciałby nad brzegiem w trzcinach lub tataraku wypatrzeć skąpo odzianych lub nagich młodych nimf wodnych? Ich piękno miało jednak jedyny cel – zwabić nie kochanka, ale ofiarę. Ale do tego wszystkiego stopniowo dziś dojdziemy i opowiemy sobie o wierzeniach i mitach słowiańskich i nie tylko. W zasadzie wypadałoby zacząć od tego, kim w zasadzie były, a występowały nie tylko w naszej rodzimej mitologii, ale i dziwnym zbiegiem okoliczności w wielu krajach i niemal na wszystkich kontynentach. Rusałki, demoniczne istoty zamieszkujące lasy, bory, puszcze oraz pola czy też strumyki, potoki, rzeki, stawy, jeziora, morza, aż po rzekę Styks, która to również była, a o tym trochę później. Samo nazewnictwo i określenia słowa rusałka wywodzi się z łacińskiego słowa rosalia, znaczącego i nawiązującego z kolei do święta róż. Odbywało się ono w celu wychwalania bogini Karny. Wyżej wymienione święto polegało na składaniu róż w ofierze bogini. Chrześcijaństwo jednak przejęło owe i przerodziło w święto Trójcy. Chrystianizacja, jak wiadomo, wiele z naszych dawnych zwyczajów i tradycji adoptowała i zmieniła pod swoje własne potrzeby. Jak stawianie zniczy na grobach wywodzące się z Rzymu, robienie pisanek, palmy wielkanocne, a o kolędowaniu już nawet nie wspomnę. Ale to dzięki chrystianizacji właśnie ta nazwa została rozniesiona po krajach bałkańskich oraz dotarła do wschodniej strony słowiańszczyzny. Są również wzmianki, jako iż Rusa słowo oznaczało świetlistość, jasność i wskazywało na Ruś jako krainę pochodzenia rusałek, tymczasem nazywanych na naszych terenach boginkami. Przede wszystkim skąd się brały oraz jak młoda, odpowiednio zaokrąglona w najbardziej interesujących nas miejscach dziewoja, pełna bojaźni przed bogami, mogła nagle stać się leśnym lub wodnym demonem. Jak w wielu przemianach w demony, upiory czy duchy w wierzeniach słowiańskich, spełnionych zostać musiało kilka czynników. Gdy młodość wypełniona radością do życia nagle zostaje przerwana przez śmierć. Boginkami stawały się więc, jak w przypadku południc, o których już kiedyś wam opowiadałem, młode dziewczęta, które albo nie zdążyły się jeszcze zakochać, lub też wyjść za mąż, kiedy dopadła je nagle znienacka śmierć. Wedle wierzeń słowiańskich bywało i tak, iż wcale umierać nie musiały, ale zostawały porywane i przyłączane do nocnych korowodów nimf, w których już pozostawały bez możliwości powrotu do bliskich. Członkowie rodziny zaginionej znajdowali następnego dnia porzucony wianek. Miejsca ich korowodów opisano jako piaszczyste łysiny lub kręgi bardziej zielonej i bujniejszej trawy na łąkach, w zależności od miejsca występowania. Zwykle przebywały w okolicach zbiorników wodnych, w których zamieszkiwały. W okresie cieplejszym bawiły się w przybrzeżnych zaroślach. Zimę natomiast spędzały w wodzie. Ale to tylko jeden z mitów i legend na ten temat. Innym sposobem stania się nimfą, czy jak wolicie rusałką, boginką, było niestety samobójstwo za młodu. Jeśli młode dziewczę rzuciło się w wodę z rozpaczy, bo młodzian wybrał inną, odebrawszy sobie w ten sposób życie, mogła powrócić jako rusałka wodna. Nie możemy jednak zapomnieć, że były demonami, zrodzonymi z umarłych i nie należały do istot wcale przyjaznych, jakimi mieniły się na pierwszy rzut oka. Nimfa wodna w naszej mitologii słowiańskiej zmieniała się w zależności od regionu występowania. Informacje o nich są bardzo rozległe i bardzo odmienne. Legendy o nich, pochodzące z Dunaju i Dniepru, mówią o uwodzicielskich młodych i pięknych dziewczynach, wabiących w odmęty i wiry wodne swoim śpiewem nieostrożnych młodzieńców, których topiły, gdy ci dali się porwać przez prąd rzek lub oddalili się od brzegu. To jedna z lżejszych form śmierci, jakie przygotowywały dla nieostrożnych Słowian i Rusinów, ponieważ ich syberyjska odmiana, tak, wspominałem, że ich zasięg był bardzo rozległy, a dojdziemy mówiąc o nich do starożytności. Przypominały celtyckie banshee, nazywane zwiastunkami śmierci. To również bardzo ciekawy byt mityczny. Może kiedyś zrobię o nich materiał, jeśli sobie tego zażyczycie. Bo spotkanie praczki nad brodem, piorącą zakrwawioną koszulę, a zwłaszcza niedaleko pobojowiska, no ale demonów kobiecych jest naprawdę bardzo dużo. Jeśli jakiegoś wybierzecie, to dajcie znać w komentarzach. A wracając z Syberii, zwrócimy się na północ. Tutaj było wcale nie lepiej, a rzekłbym krwiożerczość naszych pięknych, zjawiskowych bohaterek leśnych wzrastała i to niepomiernie. A z tą pięknością, jakby to delikatnie ująć, nie było jej. Rusałki z północy posiadały żądzę krwi, jak berserker po wypiciu wywaru z amanity i blekotu.
Były one brudne, zaniedbane, a wręcz przypominały uciekinierki spod pogrzebowego kurhanu. Prędzej spodziewać możemy się wrzasku i ogłuszenia niż subtelnego wabienia śpiewem. Odzienie zdzierało im się z czasem do nagości, ale ku naszemu nieszczęściu, bo tu na północy przypominały one wiedźmy. Te z kolei, jeśli pochwyciły ofiarę, to torturowały ją, a następnie topiły. I to częściej w bagnach niż w zwykłej rzece. Miały jak utopce i topielice zwyczaj darcia sieci rybackich, a żeby tego było mało, to kiedy je już zniszczyły, miały zakradać się do domu i podkradać nici i igły, żeby nie można ich było łatwo naprawić. Inaczej znowu było na obecnej Białorusi, czy jak kto woli podporządkowanemu Związkowi Radzieckiemu Wspólnoty Białoruskich Towarzyszy Psia ich Sobacza Mać. Spotkało się tam zazwyczaj piękne dziewczęta, choć zdarzały się też i demony, starsze i mniej urodziwe. Jednak należy tutaj podkreślić, że pierwszej świeżości mogły nie być ze względu na zielonkawą skórę lub koloru ziemistego. Rzekomy kolor miał brać się z wierzeń o ich bytności pod powierzchnią ziemi. Cechą charakterystyczną miały być również piękne, długie, ciemne włosy, które w świetle miały mienić się zielonkawą barwą. Zbieżnością jednak jest ubiór, skąpy lub jego całkowity brak. Indywidualnością w mitach jest z kolei spotkanie rusałek o świetlistych i oślepiających szatach. Bardzo upodobały sobie one jawory, w których gałęziach odbywały swoje zabawy. Kochały one przede wszystkim taniec i śpiew, a z pozostałych rozpoznawalnych ich cech to wianki zielne na głowach posiadające magiczne wręcz moce. Górskie odmiany demonów rusałek i nimf, czy też boginiek, brzeginie, jak sama nazwa wskazuje, występowały w terenach górskich i skalistych, gdzie górskie potoki i jeziora. Według słowiańskich wierzeń spotkać je można było również nad stawami, bagnami, jeziorami. Były to zazwyczaj niewiasty o dorodnych piersiach, wabiących nimi młodzieńców. Gdy ci tylko znaleźli się w wodzie, bystry górski prąd robił swoje i roztrzaskiwał nieuważnych. Potrafiły one też zamęczyć dosłownie cieleśnie młodzieńca, który stawał się ich ofiarą w dość miły sposób, bo wykorzystując go seksualnie, a szansa na przeżycie spotkania była bliska zeru. Od ich łaskotek, delikatnie to ujmijmy, szczęściarze, chciałem powiedzieć ofiary, umierały ze śmiechu.
Można by powiedzieć, że serce padało, ale reszta jeszcze dawała radę. Stosowały też uwodzenie w tańcu, a trwało ono tak długo, aż petent wyzionął ducha ze zmęczenia. Zazdrosne niewiasty uspokajam. Nie tylko mężczyźni padali ich ofiarami. Boginki i o was również bywały zazdrosne, więc kiedy jedną z was pochwyciły, to piły. Ich pojawienie się miało być też uwarunkowane w zależności od fazy księżyca. Nasi dziadowie bronili się więc przed nimi tak, jak potrafili najlepiej, obchodząc ich święto, a mianowicie Zielone Świątki, które miały właśnie ten cel jako święto pogańskie. Tak wiem na lekcjach katechezy w państwie kościółkowym korupcji, przekrętu i znajomości, <clears throat> znaczy w prawym i sprawiedliwym, takich rzeczy się nie dowiecie. Przystrajali więc oni domy zielonymi gałązkami, jak i ozdobami, a następnie proszono demony wodne, aby nie czyniły nikomu krzywdy, lekko próbując je w ten sposób przekupić. Jak więc widzicie, przekupstwo, religia szły w naszym kraju od dawna w parze. <clears throat> Podczas trwającego święta leśne i wodne rusałki opuszczały swoje leża i figlowały, utrudniając życie prostych Słowian na wiele sposobów. Od zwykłego straszenia, przez doprowadzanie wręcz do obłędu omamionych podróżnych. Zdarzały się też celowe doprowadzenia do śmierci. Pojawiły się również na polach, gdzie szukały swoich ofiar. Lecz nie dekapitowały ich jak południce, ale potrafiły, jak już to nazwaliśmy, załaskotać. Tylko czy atak łaskotkowy praktycznie nagiej, pięknej dziewczyny w łanach zbóż to takie straszne? Polemizowałbym jako stary satyr. Palono dla nich wielkie ogniska oraz puszczano wianki na wodę podobnie jak w czasie trwania nocy kupały. Był to też czas, w którym unikano przejścia przez lasy, aby nie sprowokować ich gniewu poprzez przerwanie ich zabaw. Składano im ofiary w postaci chleba oraz kawałków kolorowych tkanin. Co prawda nie jestem ekspertem od obrony przed czarną magią ani ciemnej strony mocy, choć studiowałem z uwagą dzieła opiewające o mistrzu amatorze bimbrowniku i egzorcyście w jednym, któremu gumofilce mógłby sam wiedźmin pucować, to nie znalazłem jednak więcej wzmianek o tym, jak oprócz ucieczki można by się przed nimfami obronić. No może z wyjątkiem dwóch sposobów, dość ryzykownych. Jak wiele stworzeń z naszej mitologii, choćby utopcy, rusałki miały słabość do zagadek. Jeśli udałoby nam się zadać jej zagadkę, na którą ta nie będzie znała odpowiedzi, no i odwrócony wariant, w którym to my musimy popisać się wiedzą i erudycją. Ale odpowiedzieć bogince kochającej łamigłówki na jej pytanie graniczy z niemożliwym. Tylko że w tym przypadku, jeśli udałoby się takie zadanie pomyślnie wypełnić, to mielibyśmy możliwość w nagrodę ową niedoszłą naszą zabójczynię poślubić.
Jednak rodziły brzydkie i zdeformowane dzieci. W wielu podaniach ludowych mówi się o dzieciach podmienionych przez brzeginie lub mamony. Podrzucone potomstwo zwane było odmieńcami i chociaż to mało naukowe, to jednak zapewniało sposób wyjaśnienia dzieci z defektami. A teraz dla dociekliwych sięgniemy dalej w przeszłość, bo jak wspominałem, zasięg mają jak ruska Katiusza albo Radio Maryja. W rzymskiej oraz greckiej mitologii nimfy były podzielone na wiele różnych grup, nie tylko od miejsca ich występowania, ale jeszcze od żywiołów, jakie reprezentowały. Bardziej rozbudowanie pisał o nich Homer. Alseidy w mitologii greckiej, nimfy mieszkające w gęstwinach leśnych i zagajnikach, występowały między innymi w Iliadzie. Driady leśne z wieńcami zrobionych z liści dębu strzegły drzew. Hemadriady były natomiast częściami drzew. Oready to nimfy gór i jaskiń, na przykład Echo. Auri oraz Sylfy były uosobieniem sił powietrza. Hesperydyty to nimfy wieczorne i zachodzącego słońca oraz strażniczki jabłoni o złotych jabłkach. Z kolei w morzach występowały Neridy, wodnice, okeanidy oraz syreny. Niektóre nimfy, zazwyczaj młode dziewice, stanowiły części orszaku bogów: Dionizosa, Hermesa, Apollona, Pana i Artemidy. Pełniły także funkcję opiekunek boskich niemowląt. Do najbardziej znanych nimf należy Dafne, Echo i znana z Piratów z Karaibów Kalipso. Z kolei w mitologii greckiej Mealidy, nimfy zamieszkujące drzewa jesionu, o których to drzewach wspominałem przy Białorusi. I pomimo tak znacznej odległości oba mity się pokrywają. Gdy Kronos zranił Uronosa, krople krwi, które spadły na ziemię, zrodziły Erynię, boginię zemsty, i Meliady. Okeanidy, także Oceanidy, w mitologii greckiej nimfy morskie, uchodziły za córki Tytana, Okeanosa i Tytanidy Tetydy. Było ich 3000. Ci to dopiero by mieli 1000 plus. Każda z nich była patronką jakiejś rzeki, morza, jeziora lub stawu. Jedną z najpotężniejszych była Oceanida o imieniu Styx. A czym owy Styx był, chyba nikomu mówić nie trzeba. To chyba ukazuje najlepiej, jak liczne i od jak dawna pojawiały się one na przestrzeni wielu wieków, w różnych kulturach i religiach. Dziś istnieje wiele prac i publikacji opieranych na interpretacjach i kanonach, które wielokrotnie ulegały już zmianie. Dlatego historia naszego państwa Słowian, pisana najpierw pod propagandę hitlerowskich Niemiec, tak, to nie byli Marsjanie, a Niemcy, a następnie towarzyszy czerwonych, czyli Rosjan, dziś jest tylko cieniem. A niestety w dobie chrystianizacji wiele świątyń i obiektów tak ważnych dla zachowania naszej historii zostało przebudowanych i zatartych bezpowrotnie.
Możemy jednak odnajdywać jej ślady w mitach, legendach i wierzeniach słowiańskich, tak bardzo dziś zmienionych przez interpretację ludzi, którzy są jednak tylko ludźmi i bywają omylni. To już wszystko na dzisiaj ode mnie. Jeżeli materiał się Wam spodobał, to bardzo serdecznie proszę o zasubskrybowanie kanału oraz polubienie lub ewentualnie wpisanie w komentarzu, o jakiej tematyce demonów bądź istot z naszej słowiańskiej historii chcielibyście następnie usłyszeć. Z mojej strony także chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy wysłali do mnie swoje prace, abym mógł dzisiejszy materiał stworzyć. Pozostawię Wam linki w opisie filmu. To wszystko ode mnie. Do usłyszenia.